Mhm. Mhm. Jasne.
Skoro już mowa o, y, o show, no panowie tutaj czekają na was mandarynki. W takim razie, bo y, zaczęliśmy trochę temat jakby takich twoich konfliktów y, z ludźmi ze świata y, M M A.
A propos
Z... A, no tak, to jest ten czas.
mandarynki.
No to powiem tak, no pre- ludzie prezenty przynoszą, już mieliśmy co? Mieliśmy mandarynki.
Jedną od razu skonsumuję, bo mi się bardzo pić chce. Yy, zaspokajające pragnienie. Zamyłeś ręce?
Chciałem zapytać o ten...
Nie wiem. Tak. Dziękuję bardzo. To możecie Salety popytać.
Czy lew zaskoczył cię?
Nie. Mirek, obiecałeś mi ten karabin za zwycięstwo. Za koszyk mandarynek. Yy, tak, dokładnie tak.
Mhm. Mhm.
Dawaj.
Tak, to dla ciebie.